Jest najbardziej wzruszającą rzeczą, jaką kiedykolwiek widziałeś. Nikt nie przyszedł na urodziny mojego młodszego brata. Pamiętam, że przyniósł zaproszenia do szkoły, a moja mama spędziła cały dzień dekorując dom, robiąc jedzenie i przygotowując gry. Był tak podekscytowany i nie mógł się doczekać. Kiedy nadszedł czas, poszedłem do swojego pokoju, spodziewając się krzyczących dzieci, ale pół godziny później słyszałem jedynie płacz mojego brata. Moja mama dzwoniła do innych rodziców. Dlaczego ich nie ma? A wtedy zobaczyłem mojego młodszego brata, który był załamany. Nikt nie przyszedł na jego urodziny. Widząc to, sam zacząłem płakać. Wtedy zadzwoniła moja dziewczyna. Odebrałem, a kiedy usłyszała, że pociągam nosem, zapytała, co się stało. Wyjaśniłem jej, że to szóste urodziny mojego brata, a żaden z jego kolegów nie przyszedł, więc teraz płakałam razem z nim. Powiedziała, że zaraz przyjedzie, ale nie miałem pojęcia, że ma plan. Godzinę później pojawiła się z sześcioma swoimi przyjaciółmi, gotowymi, by dać mojemu bratu najlepszy czas w życiu. Cały wieczór bawili się razem na dmuchanym zamku, grali w gry i było widać, że mój brat świetnie się bawi. Otwierał prezenty, a oni nawet kupili mu coś po drodze. Nie mam pojęcia, skąd moja dziewczyna wiedziała, jakie Lego chciał, ale udało jej się je zdobyć. Wszyscy zaśpiewali mu sto lat, a mój brat znów zaczął płakać, zanim nas przytulił i zdmuchnął świeczki. Był tak szczęśliwy, że zupełnie zapomniał o kolegach, którzy nie przyszli, i spał tej nocy jak dziecko. Powiedział, że to były jego najlepsze urodziny. Jeśli kochasz swoje rodzeństwo, zostaw suba.